Cześć, cześć kochani, tu Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Skończył się monsun, mogę nagrać film. Doszły mnie słuchy, że bardzo chcieliście zobaczyć, co u mnie słychać w ogródku. Ale niestety nie było w stanie e, nic nagrać, ponieważ leje od kilku dni. Ja wiem, że u niektórych z was jest prawdopodobnie susza. U mnie natomiast jest monsun na w ta-, jak w Tajlandii, z tym, że <laughs> nie jest ciepło, a jest trzy, pięć, siedem stopni. Dzisiaj w końcu jest dziewiętnaście. Mogę nagrać. Tak się przedstawia duży Trachycarpus fortunei. To jest po prostu przerażające, co się dzieje w pogodzie. Tu niedługo będą rosły tylko mchy i porosty, jak w tundrze. Tak, goły pień, który będę, o, tutaj będę jeszcze go przycinał. Kwitnie, wszystko z nim dobrze, ma się cudnie. Chciałbym powiedzieć, że wypuszcza liście, aczkolwiek wątpię przy takiej temperaturze. Jeden rozwinął na pewno, bo go widzę na środku. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Co się dzieje? Już wam pokazuję. Pamiętacie Sabala Minora? Dopiero co posadzonego? Pamiętacie, jak wydawało się, że umiera? I rzecz jest bardzo, bardzo dziwna, ponieważ yy, trzy liście mu wyciąłem ze środka. O, raz, dwa i trzy, a reszta się trzyma i nie sprawia wrażenia, żeby w ogóle cokolwiek miało mu być. Tak wygląda Sabal Minor. Tutaj mamy, yy, tutaj mamy Trachycarpus Nainital w pięknym słońcu. <laughs> Pierwszy raz widzę słońce, taka żółta kulka na niebie, no szok po prostu. Yy, rozwinął tego liścia jednego i to jest wszystko, to jest dramat, jest połowa maja. Tutaj macie Wagnerianusa, który też wypuścił i rozwinął jednego liścia jak do tej pory. A tu wam chciałem pokazać, bo dzisiaj widziałem, jak kosiłem trawę. Jak u mnie rośnie Wagnerianus. Zobaczcie, że pierwszy liść jest tak stary, że jest jeszcze, wychodzi z ziemi. To jest ciekawostka, muszę wam powiedzieć. O, dla was skosiłem ten trawnik. Dla was, żebym mógł nagrać film, żeby nie było wstydu. Żona prosiła, ale nie, nie mogłem, bo wiadomo. E, deszcz, przeniosłem się w ogóle do Piławy, no i to jest problem, w ogóle rzadko bywam teraz w domu. To jest tak, to jest Nainital, Wagnerianus. Tutaj mamy duży, kwitnący Fortunei. Kwiatów jest po prostu co niemiara. Zresztą widać. Tutaj jest drugi. A <laughs> patrzcie, jakie kiście. Jakie te nasiona są świeżutkie. Prawda? Niektórzy mówią, że to winogrona. A niech będzie, tylko można sobie ewentualnie zęby połamać. I wychodzą kwiatostany i te się w ogóle jeszcze nie rozwijają. Jest po prostu masakrycznie zimno w tym kraju. Tutaj mamy Hystrixa.
No on bez zmian. Potrzebuje wysokiej temperatury do wzrostu, tak samo jak, tak samo jak Sabal Minor. <laughs> U nas wysoka temperatura to jest dziesięć stopni. No szok. A Jubea, Jubea po prostu super. Rozwinęła tego liścia i rozwija następnego. I to jest to samo co w zeszłym roku. Niby palma tak bardzo yy, wolno rosnąca, a jako pierwsza startuje ze wzrostem. E, co my tutaj mamy dalej? Tutaj mamy Nainital, który nie był zabezpieczany. No i co? No i guzik stoi w miejscu. Tak jak stał, może mu się tu trochę rozchyliło, ale to wszystko. Nic. Zero. Tundra. Tundra po prostu. Nawet nie, o, nie skończyłem, nie zdążyłem wkopać swojej roślinki jeszcze. To jest. Co my tutaj mamy? Wagnerianus. Wagnerianus wypuścił, tak, rozwinął tego liścia i tu wypuszcza drugiego. E, razem z Jubeą są przodownikami pracy w tym roku. E, Yucca rostrata. No, jak się ma, każdy widzi, kilka od dołu uschniętych liści. Podsychają końcówki. To jest normalne. Nie dramatyzujcie. E, w ogóle, że o, liście schną. Ojej, liście mi schną, co ja zrobię? Roślina mi umiera. Nie, nic nikomu nie umiera. Jest po prostu taka do dupy pogoda, że one nawet nie mogą, jak są zasilane, nie mogą pobierać witamin, nie mogą pobierać hormonów wzrostu, nic nie mogą pobierać, bo jest po prostu za zimno. I wszystko, co w nich powinno działać, nie działa, jest jak zima. I na końcu brachea, praktycznie trup, aczkolwiek w środku ma jeszcze zielone. Zobaczymy, no jakby było ciepło, to może by coś z tego wyszło lub nie wyszło. Stożek wzrostu w, ka- w każdym bądź razie nie wychodzi, palma nie była okryta. E, skazałem ją już, powiedzmy sobie, na tak zwany niebyt, ale zobaczymy. To wszystko są testy. Także Rostrata, Wagnerianus, e, Princeps, Jubea, dwa Hystriksy, e, dwa duże Fortunei. O, karłatka jest, patrzcie. <laughs> Ja znowu o niej zapomniałem, bo ona sobie tu w cieniu rośnie. Chyba tu muszę wyciąć ze dwa liście, może jakieś słońce do niej dojdzie. Ona tu sobie w cieniu rośnie i zupełnie o niej zapomniałem. No i tak to wygląda. Cieszę się, że Sabal póki co ma się dobrze dalej, no bo wiecie co było, tak? Nie wiadomo jaka przyczyna. Tak to wygląda u mnie w ogródku. Przepraszam, że teraz rzadko to kręcę, ale to wszystko dlatego, że po pierwsze nie mam czasu, bo jeszcze ciągle wysyłki, sprzedaż. Po drugie, jestem ciągle w Piławie, więc przyjeżdżam utyrany, jak wracam, to się <laughs> zajmuję dzieckiem, wiadomo jak jest i żoną oczywiście. E, po trzecie, no leje bez przerwy, no leje i jest zimno, więc co tu kręcić? Zaraz wam pokażę, zobaczcie, jakie jest podłoże. To jest po prostu bagno.
To się wszystko ugina, jak na bagnach. Życzę Wam wspaniałego dnia, niech Wam palmy pięknie rosną, niech w końcu wyjdzie słońce, niech będzie ciepło, niech będzie gorąco, niech będzie cudownie, tak jak powinno być, bo tego czasu straconego ciepła nikt nam już nie odda. Trzymajcie się. Marek Malec, Bestpalm kropka p l. Cześć.